Witam Was w kolejnym filmiku. Razem z Majeczką. Ja przed chwilą zrobiłam sobie herbatkę. Maja, przywitaj się ładnie. Zaraz będę Zuzi dawać jedzonko w miseczce. To jest chyba miseczka świnek, ale też może być Zuzi. I dam jej babkę lancetowatą. Zuzia przetestuje to wielkie opakowanie babki lancetowatej ze zwierzęcego paśnika ziołowego. Zuzia już dostała bardzo dużą porcję i oczywiście bardzo jej smakuje. Świnkom myślę, że też dzisiaj może dam tą babkę do przetestowania, ale raczej na 100% będzie im smakować, bo w ogóle moje zwierzaki bardzo lubią babkę lancetowatą. Zuzia, widzicie, jak się tym nią zajada. Kochani, teraz będę dawać świnkom jedzonko. I dzisiaj po raz pierwszy dam im podagrycznik, bo chciałabym, żeby przetestowały to zioło, ale oprócz tego jeszcze dam im kukurydzę, korzeń pietruszki oraz myślę, że po jednej może malinie liofilizowanej, które świnkom teraz smakują, bo jak pamiętacie, jak nagrywałam wam tester, to im nie smakowała, ale potem się do nich przekonały. Prosiaki teraz w ogóle biegają gdzieś. O tak, one biegają sobie w ogóle po pokoju, są wypuszczone, ale ja już im w miarę ogarnęłam klatkę, więc będę im teraz dawać jedzonko. Dajemy trochę kukurydzy. Teraz to nowe ziółko damy. Mam nadzieję, że będą chciały w ogóle jeść. I oprócz tego, tak jak wam mówiłam, jeszcze dam im korzeń pietruszki. Ja dzisiaj wyczeszę Lusia. Bo jednak jak ma się świnkę długowłosą, no to trzeba dbać o jej pielęgnację. No głównie jest to czesanie, żeby nie robiło jej się, żeby po prostu futerko jej się nie plątało. Ale zdecydowanie powiem wam, że tamta szczotka jest lepsza, więc myślę, że będę ją czesać tamtą drugą szczotką, tą naszą pierwszą. To nam się średnio sprawdza. Czy jest w porządku, ale ten to lepiej wyczesuje.
Zobaczcie, jak Lusia potem jest naelektryzowana. Futerko się bardzo elektryzuje. Czas na jedzonko. Lusi nowe ziółko smakuje. Mlecie wzięła sobie malinkę, ale już dalej je zioła. Prosiaki będą jadły, ja już nie będę im przeszkadzać. Jak widać, już zalew powoli odmarza. Jeszcze gdzieś tam po części jest woda zamarznięta. Ale to z brzegu już nie. My wyszłyśmy z domu. Przejść się. Po śniegu już nie ma ani śladu. Oczywiście też już ją spuściłam, żeby jednak trochę mogła się wybiegać. Później jak będę już szła tam chodnikiem, to też ją zapnę. Ale na razie może sobie spokojnie iść spuszczona tą chodnikiem. No bo tam to już będzie chodnik taki bardziej blisko jezdni. Maja, gdzie ty tam zostałaś? Chodź. Tak, Majeczka oczywiście się zastała gdzieś. Zaraz wam ją pokażę, tylko musi przejść. No nie, niestety. No widzicie, tam gdzieś sobie chodzi. Już spacerujemy może przez pół godziny. W tym miejscu to mam wrażenie, że jest jesienny klimat, a nie zimowy, ponieważ kiedy stopniał śnieg, no to znowu widać liście, które były pod śniegiem. No i teraz przechodzimy naszą właściwie standardową drogą, ponieważ najczęściej chyba idziemy tędy na spacerek. Trochę czuję też wiaterek. Zaczyna być taki dość chłodny. Wydawało mi się, że jak wyszłam z domu, to tego wiatru nie było. Albo był jeszcze mniejszy, a nad wodą może po prostu bardziej jest go czuć. Maja, chodź.
A my idziemy cały czas prosto. Myślę, że całkiem daleko zajdziemy. Już ten wiatr nas jednak nie zniechęci. Maja musi tam zrobić siku oczywiście. Po drodze też spotkała pieska na spacerze, więc chwilę się z nim pobawiła. Z takim bulldogiem francuskim, którego właściwie nie znam, nie widziałam nigdy wcześniej tego pana z tym pieskiem. Akurat dzisiaj go spotkałyśmy. Teraz przechodzimy obok pastwiska. Już właściwie chyba godzinę jesteśmy na spacerze, więc na pewno cały spacer zajmie nam co najmniej 1,5 godziny. Także cieszę się, że udało nam się iść jeden na dłuższy spacer. Pogoda też nawet jest fajna. Ten wiatr trochę ucichł, jak idziemy już, wiecie, tak między wodą a wałem, bo wcześniej szłyśmy blisko zalewu. Teraz mamy też tam rzekę, ale tu jest, dzieli nas jeszcze ten wał, więc nie czuć aż tak tego wiatru. Więc też pogoda nam dopisała. I myślę, że później się jeszcze do Was odezwę. Może jak będziemy już wracać, jeszcze nagram Wam widoczki. Chociaż oczywiście nie są one tak ładne jak wiosną, latem, czy nawet zimą, kiedy jest śnieg. No bo już teraz te widoki nie są takie atrakcyjne, ale i tak według mnie jest całkiem ładnie. Oczywiście widoków nie może zabraknąć na spacerze. Rzeka wylała. A gdzie jest Maja w ogóle? A Maja jest jak zwykle wącha kopcy kreta. I też chciałam wam powiedzieć, że z Mają ćwiczyłam na spacerze przywołanie. I oczywiście ona biegała z tym smaczkiem. Także ją wołam i niestety mam całe pobrudzone spodnie, bo ona biegnąc no nie mogła mnie nie ubrudzić. Bo Maja oczywiście jak ją wołam, to potem na mnie skacze i się cieszy, że dostanie smakołyk. Teraz kopie łapami w ziemię i właśnie ona tak kopie łapami w ziemię, a potem skacze na mnie i wraca na spacer cała brudna. Możecie mi pisać w komentarzach, czy też tak macie, jeżeli posiadacie psa.
A my już niedługo będziemy wracać. A teraz właśnie wyszłam na ten wał, żeby wam jeszcze pokazać. Ale też już powoli będziemy się zbierać z tego spacerku. Jeszcze wracamy i chcę wam pokazać łabędzia. Widzicie tam go? Przybliżę, żebyście go mogli lepiej zobaczyć. On sobie stoi na lodzie. Prawda, łabędź jest bardzo dużym ptakiem, zwłaszcza to widać, kiedy wyjdzie z wody. Jeszcze bardziej jest okazały, niż jak tak pływa. Chyba się myje. A my już zmierzamy w stronę domu. Chcę wam pokazać moje kwiaty, jak zakwitły. Mój storczyk już długo nie kwitł. Wreszcie ma jednego kwiata i widzę, że będzie miał więcej, bo ma pąki. Jest takiego koloru limonkowego. Właściwie może bardziej żółtego, cytrynowego. I fiołek alpejski też kwitnie, ale on w sumie już od dawna kwitnie. Inne storczyki niestety nie, ale gwiazda cały czas jest czerwona. Oby jak najdłużej. Wróciłam już do domu, byłam na zakupach w Biedronce i teraz Wam nagram szybki haul zakupowy spożywczy. Wzięłam bułki 4, awokado, paprykę, serek wiejski, bo w ogóle planuję zrobić taką pastę z awokado, z serka wiejskiego i z jajka. Zielona herbata, taką pastę na kanapki. Ogórki. W ogóle widziałam taki przepis w internecie i po raz pierwszy będę chciała zrobić ją. Może Wam nawet pokażę na filmiku. Pieczarki to na obiad, na któryś dzień na pewno mi się przydadzą. Może nawet dzisiaj będę robić coś z pieczarek, zobaczę, bo jeszcze w ogóle nie zastanawiałam się. Wziąłem cappuccino, po raz pierwszy jakiś nowy smak, edycja limitowana, marcepanowy. Tak, smak marcepanowy. Nigdy nie piłam. I co my tu jeszcze mamy w tej torbie? Ten hummus, który ostatnio naprawdę bardzo jest dobry. Jego chyba już któryś raz kupuję. Bardzo Wam go polecam, jeżeli lubicie na kanapki wersję wege. To naprawdę jest dobry. Może nie wygląda za fajnie, ale smakuje. I jeszcze wzięłam dwa jogurty.
Taka wersja na słodko. A i chyba już ostatnia rzecz z mojej świnkowej torby. To jest serek wędzony z ziołami. I to moje zakupy. Idę z Mają na działkę. Maja biega sobie po działce, a ja standardowo idę nakarmić ptaki. Maja, idziesz ze mną? No Majeczka to będzie sobie coś robić. A my idziemy do karmnika. Dać jedzonko. A Maja tam sobie biega. Jeszcze może jedną garstkę damy. Niech sobie mają, niech jedzą. A gdzie Maja w ogóle poszła? A tutaj jest. Jeszcze wam pokażę, gdzie zamontowałam tą budkę dla ptaków. Tylko właściwie nie wiem, bo ja ją tylko zawiesiłam na tym sznureczku, a ją chyba trzeba by przybić gwoździem, bo ona też ma tu otwór, żeby ją przymocować. Ale ja ją na razie tak tylko zawiesiłam. Z tej strony jest karmnik. Na tym drzewie mamy budkę. Ale nie wiem, czy ona docelowo będzie w tym miejscu, ponieważ to drzewo jest dość szczupłe i nie wiem, czy się nadaje, żeby taka budka na nim wisiała, no ale na razie, tak jak widzicie, już tak położyłam. Niech sobie będzie. Ja nie wiem, czy do środka daje się ptakom jakieś sianko, czy nie. Jeżeli ktoś z was ma taką budkę, to możecie mi pisać w komentarzach. A w ten sposób ona się otwiera.
Dzisiaj zmieniamy kartkę w kalendarzu, ponieważ zaczynamy luty. W tym kalendarzu na każdy dzień mam inny obrazek, inne zdjęcie po prostu prosiaków. I takie zdjęcie mam na miesiąc luty. Serduszkowe świnki. Dają sobie buziaka. Świnki właśnie odpoczywają. Wieczorem Lusia na hamaczku, Melcia na legowisku. A ja, kochani, już będę kończyć ten filmik. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.